Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy muzyki, a może i też bardziej do krainy wokalistyki, no i do krainy tekstów, które się śpiewa i które się tworzy. Gość z polecenia, ktoś mówi, koniecznie muszę z nią pogadać, bo babka petarda. Na początku dostałem profil o tajemniczym, o tajemniczej nazwie Marcy. No ale okazało się, że to nie Marcy, tylko gościem moim i Państwa Marcelina Siewior. Dzień dobry, Marcelinka.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam, bardzo mi miło.
Bardzo się, mnie również.
Oglądałam, podziwiałam i jestem.
No i się bardzo cieszę. Zanim w ogóle porozmawiamy o tym twoim śpiewaniu, bo tak to trzeba nazwać, pytania muszą paść, które padają. Częstochowianka.
Nie, nie Częstochowianka, y, y, gmina Popów, Zawady, tamte strony, ale Częstochowa, no to przecież kojarzy się tak, no z, z imprezowaniem, z dobrym jedzeniem, kinem, bo, bo w każdy weekend spędza się w Częstochowie.
A skąd? Aha, kojarzę. A szkoła?
Niestety nie w Kłobucku, ale studiowałam y, pedagogikę w Częstochowie.
To dobra, to zaraz polecimy z tym. Mnie zawsze interesują korzenie. Czy to jest tak, że dom rozśpiewany muzyków i stąd to, czy zupełnie inaczej?
Dom rozśpiewany, ale tylko tak dla siebie. Tak, czyli z, tam z, raczej nie kojarzę, żeby w historii jakiś y, y, muzyk był.
Aha, czyli... Mhm. Czyli nie ma tak, że tata na akordeonie, mama na skrzypcach, a ty...
Nie, niestety nie, ale tutaj nadrobiła moja babcia, mój dziadek, którzy śpiewali zawsze.
No. O.
Także tu u mnie się zaczęło od kościoła, bo bardzo religijni e, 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 ludzie, także co niedziela do kościoła, majówki, także z książeczki wszystkie pieśni znałam praktycznie na pamięć i od tego się zaczęło, tak?
No tak. Tak, wiadomo. Wiadomo, no, no, no. Mhm.
To babcia mi zawszczepiła to śpiewanie.
Mhm. Jeżeli byśmy tak cofnęli się do tyłu, e, dziadkowie z czego mieli chleb?
To bardziej rolnictwo, ma z jednej i z drugiej strony, chociaż mój dziadziuś był milicjantem, tak, od strony mojego taty.
Czyli ziemia. O!
E, moja babcia była kierowniczką tam w G S-ie, także tutaj w tą stronę.
Aha, ale swoją ziemię mieli i uprawiali.
Ale tak, tutaj bardziej właśnie w rolnictwo.
Mhm. E, mówisz, e, że szkoła to Kłobuck.
Tak, średnia.
Średnia też, bo tam liceum w Kłobucku przecież jest.
Tak, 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 tak.
E, mile wspominasz?
Bardzo mile. To były takie szalone lata i pozdrawiam tu moją e, ekipę e, koleżanek e, Może nie będziemy opowiadać, bo mój syn będzie oglądał i będzie mieć głupie pomysły.
Tak?
Świetny czas, yy, chyba najlepszy z tego całego takiego okresu.
Aha. A był jakiś profesor szczególnie do wyróżnienia, czy raczej nie?
Był, ale yy, no, nie będziemy opowiadać.
Nie będziesz mówić. Dobra, dobra. Nie wchodzimy do tej rzeki. Czy, czy, dobra, wy, wycinamy.
Lepiej nie, będzie bezpieczniej.
Dobrze. Y, y, studia były?
Tak, rok, rok zaliczyłam tutaj A J D, Akademia Jana Długosza, pedagogika.
Co? Na kim? Pedagogika. Mhm.
Później wyjechałam za granicę. Byłam prawie pięć lat, pracowałam za granicą, ale w trakcie...
Gdzie Anglia, Irlandia?
Nie, Holandia, trochę bliżej. Da się dojechać autem, jeździłam sama.
Holandia, bliżej trochę. Tak.
I do Częstochowy mi było troszkę dalej, więc zaczęłam studia w Opolu. I tam kończyłam właśnie pedagogikę, resocjalizację.
Aha. Czyli co, rozmawiam z, rozmawiam z panią pedagog, tak?
Tak, tak.
Pracujesz w zawodzie?
Nie wyszło mi to. Miało być prywatne przedszkole. Jak wróciłam za granicę, otworzyłam lokal gastronomiczny, także w ogóle w drugą stronę to poszło.
O Jezus. I co, jest ten lokal prowadzisz?
Już nie, już nie, tak też takie zakręty ostre w życiu miałam, także musiałam, musiałam zrezygnować z tego, też przyszło dziecko, miałam syna, także a to jednak poś- no, trzeba poświęcić temu czas, serducho i no i musiałam.
Mhm. Mhm. No nie, wiem coś na ten temat, bo też prowadziłem i ciężki kawałek chleba, nie ma o czym mówić.
Ciężko, tak. Każde święto, każdy weekend
Kam się wy tak, zajęty. Wszystkim się wydaje o fajnie mieć knajpę, a to nie jest wcale tak fajnie.
to trzeba tym żyć i to tak na sto procent.
Tak, na sto procent, dokładnie. Kiedy się to śpiewanie zaczęło? Znaczy, dobra, no ten kościół, dziadziuś, babcia, to ja rozumiem, no bo no, jak gdyby z automatu. Ale takie pierwsze dokonania, nazwijmy to wokalne, wiesz, no poza parafią, o, jeżeli by, jakbym tak, to, to jaki to czas?
Poza kościołem. Śpiewałam do, do podstawówkę, gimnazjum, już w, lice, w liceum jeszcze też, później przerwałam i właśnie na tym takim moim zakręcie wróciłam do śpiewania, kiedy sprzedałam pizzerię, miałam więcej czasu po prostu i musiałam ten czas czymś zająć, w czymś się innym spełnić.
Mhm. Mhm.
No i wróciłam właśnie do śpiewania, tak? Także po takim bardzo długim, długim okresie.
Mhm. Ale czy to było tak, Marcelina, że ty miałaś w latach, nazwijmy to, buńczucznej młodości e, jakieś zespoły, w których się udzielałaś? Czy to były konkursy wokalne? Na, na jakiej zasadzie to śpiewanie było?
Po tej długiej przerwie tak naprawdę pamiętam ten moment, jak siadłam, wzięłam telefon, mówię, co ja jeszcze mogę w tym życiu zrobić innego, tak? No i mówię, kurczę, śpiewałam, kiedyś to wychodziło. I znalazłam pierwsze ogłoszenie, najbliżej.
Mhm. Mhm.
Było to Miedzno.
I przyjęłam się do zespołu takiego, który grał imprezy okolicznościowe.
No rozumiem.
Także od tego się zaczęło, tak? Zrobiłam ten cały materiał i później to tak był szczebelek, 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 szczebelek dalej, tak?
Mhm. Mhm. E, Bo proszę Państwa, e, myśmy nie powiedzieli, ale przecież musimy to ko- oczywiście koniecznie zareklamować. Mój go, moja gościni, o, żeby się nikt już nie czepiał mnie, jest wokalistką zespołu Pofalowani.
Tak.
Jeżeli Państwo nie słyszeliście jeszcze, albo gdzieś kiedyś usłyszycie zespół Pofalowani, zresztą swoją drogą bardzo fajna nazwa, e, no to bardzo zachęcam e, wybrać się na koncert. E, No i tam z przodu frontmenka e, Marcy będzie się udzielać. Em, z- O tych pofalowanych trochę porozmawiajmy, no bo to jest, to jest ten tu i teraz, prawda?
Dobrze.
Jak gdyby to się dzieje w tym momencie.
Tak, tak.
Em, Jeżeli e, moglibyśmy zachęcić ludzi, którzy to oglądają, a na szczęście ogląda dużo bardzo osób, e, to e, w dwóch, trzech zdaniach, jaki to jest rodzaj muzyki? Czego się możemy spodziewać?
Typowo taka rockowa muzyka, dosyć ostra, y, tak.
Rockowa, czyli gitarowe riffy.
Mamy gitary, tak, typowo takie riffy gitarowe, tak.
Mhm. I ty z tym swoim mocnym, <laughs> tak?
I ja tam mogę się powydzierać wreszcie, tak. Mam, e, mam możliwość, bo nie zawsze można, tak.
No.
Jeszcze muszę też wspomnieć, że od niedawna współpracuję z zespołem taki Blues Band. Tak, mogę się przyznać, bo chłopaki mi pozwolili, także dwunastego chyba y, lipca będziemy mieć taki swój debiut.
Znam temat, wszyscy o mnie, tak?
Tam się wyciszam. Tam odnajduję tako, taki właśnie spokój i wydaje mi się, że fajnie nam to wychodzi.
Mhm. Mhm.
Ehm, już jedną piosenkę zaczęłam pisać, także dzisiaj mamy próbę, może spróbujemy.
Ale tam taki bluesman ma wokalistę faceta, czy to, tak? Nie, nie, ta, czy te, nie było, nie.
Nie, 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 no to ja teraz jestem. Nie, nie było tam. Była, były wokalistki.
To tak, były wok- Bożenka, tak.
Bożenka, tak, e, później była Anna przez, te, przez krótki taki okres, e, no i teraz jestem ja i, i tak się też tam spełniam.
No, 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 no. No.
Także tutaj też muszę wspomnieć o chłopakach jak najbardziej.
Aha. Nie no, pozdrawiamy bluesmenów, także bardzo, bardzo fajnie. Em, Jeżeli miałbym cię zapytać o kuchnię, no bo em, padło tu <laughs> słowo pizzeria. Ja nie chcę do tego wracać w ogóle ten, ale je- czy ty jesteś osobą, która spełnia się i lubi być w kuchni?
Tak.
Chodzi mi o produ- nie produkowanie, tylko o przygotowywanie posiłku dla siebie, dla rodziny.
Przygotowanie. Y, Mało mam czasu na to teraz, nie ukrywam, tak?
No,
Y, Natomiast y, ja lubiłam, ja, ja, ja wolałam być w kuchni niż, niż, niż jednak gdzie indziej.
gdzie indziej.
Natomiast no, ugościłabym cię no, z racji tego, No to jakąś dobrą pizzą albo kebabikiem, także to nie jest może na czasie w tych y, y, naszych y, czasach.
Aha, aha, aha. No, no, no.
Trzeba się oszczędzać, prawda?
Dobrze, ale jeżeli bym cię zaprosił na kolację, to co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś powiedziała, ale ten Kowalski mnie ugościł?
Z racji tego, że tak jak mówiła, moja rodzina to gospodarze, no to ten ziemniak musiałby być w roli głównej. Pod każdej postaci, tak.
Ziemniak, to ja też.
Nawet z samą solą, jak jest dobry ziemniaczek, to czasami to wystarczy, tak?
No, no.
E, także no tutaj tak, ziemniak.
Mhm.
Mm.
Ziemniak, ziemnia, ziemniaczano.
Z mięsa bym mogła zrezygnować.
Aha, okej. Zapytam o muzykę, no bo widzę koszulka rock, wokalistka zespołu.
No dzisiaj to tak specjalnie się ubrałam.
Ja wiem, że się wystroiłaś jak nie wiem, <laughs> e, wokalistka zespołu rockowego, no wiadomo, że rock, ale jeżeli, jeżeli byś mogła mi wymienić dla ciebie bardzo ważne trzy zespoły takie, to co by to było?
E, bardzo lubię Małgosię Ostrowską.
No, świetny głos.
Mm, tak, o, oprócz, oprócz jej twórczości to jako osobę po prostu y, dobrze się na nią patrzy.
Mhm.
E, Kora, po, po, po śmierci Kory nawet napisałam piosenkę, bo to tak mnie dotknęło, naprawdę świetna artystka.
Mhm, mhm.
E, myślę, że każdego po trochu, tak, bo gdzieś tam zawsze jakiś utwór y, przewinie się, który, który się, y, w którym się człowiek odnajduje.
Mhm.
Metallikę lubię posłuchać też, y, tak, takie, takie y, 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 utwory.
Aha. Mhm.
Spokojniejsza też, ta, to zależy od, noc, no, od nastroju, tak.
On cały jest ten. Jaki film powinienem obejrzeć dzisiaj wieczorem?
Dzisiaj y, mhm.
Albo taki, niekoniecznie, ale no taki dla ciebie bardzo.
Z pięć jeszcze lat temu to bym poleciła jakiś dobry horror, thriller albo coś takiego bardzo mocnego.
No, no. No, no.
Dzisiaj wybieram takie lekkie, y, y, lekkie filmy.
No, no, no.
No ostatnio oglądałam o Sanah, tak? Sanah na stadionach.
Aha.
Y, no, tak, bardziej te, tak, dokument.
To jest dokument? Ale fajnie się to ogląda?
O, można obejrzeć, tak. Y, y, natomiast y, Osiecka y, też oglądałam, a to jest bardziej taki serial.
Aha.
Fajny, warto obejrzeć, tak.
Tak, nie widziałem to, no, no.
E, polecam, to to mi się podobało.
Dobra, wystarczy.
E, Freddie Mercury jeszcze też o nim też, też, też zrobiło na mnie wrażenie.
No, no, no. Widzę, że po wokalach lecisz cały czas. Em, powiedz mi, em, była po drodze jakaś edukacja e, wokalna, muzyczna?
Tak. Nie. Taki typ.
Czyli co, mamy, y, mamy do czynienia z samoukiem?
Tak. Ja uważam, że każdy zespół, każda osoba, z którą współpracowałam przez te, przez te lata, bo tak naprawdę od dwa tysiące osiemnastego roku, tak, wróciłam do śpiewania, coś mi tam zawsze dał, tak?
Od początku do końca. Dał.
Czy jakąś lekcję staram się wyciągnąć to, co tam najważniejsze.
Mhm. No, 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 no. Mhm.
Także tutaj niestety nie, nie pochwalę się <laughs> żadną szkołą.
Okej. Jest czas na czytanie. Ale nie, nie, to bo, bo nie ma żadnego znaczenia, wiesz. Yy, ale pytam, no bo Dlatego rozmawiamy. Jest czas na czytanie książek?
I tu, mogę, tu jest wstyd się przyznać.
Słabo.
Słabo tu, jak mój syn obejrzy, to powie, mamo, a ty mnie tak gonisz do czytania, a sama co? No tutaj ominiemy pytanie.
Dało, <laughs> ale go nie wytnę.
<laughs> Dobra.
E, dobrze, kuchnia była, film był, muzyka była, literatura była. E, znak zodiaku.
Byk.
Ulubiony kolor?
Chyba czerwień bardziej.
Czerwień. Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy?
Y, chyba, chyba jednak to Boże Narodzenie, tak.
Za klimat.
Y, chyba ten klimat, tak. Y,
Mhm. E, białe wytrawne czy czerwone słodkie?
wytrawne.
Wytrawne.
Może być takie albo takie, ale wytrawne.
Może trochę o tym pofalowanych. No, od kiedy to jest?
Y, w kwietniu minął nasz roczek, można powiedzieć, tak.
Roczek.
Ale w, gdzieś tam znaliśmy się wcześniej z innego projektu, także y, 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 tak naprawdę no, po, wspomnę o tym zespole, bo, bo warto wspomnieć.
No. Mhm.
Y, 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 Marfia, znasz Marfię, świetny projekt, niestety tam nie poukładało nam się, gdzieś nie było po drodze.
Tak, tak.
Y, natomiast no, to jest też odłam właśnie, ci muzycy właśnie z, z Marfii.
Mhm.
Y, jak się to rozleciało po czterech miesiącach, każdy gdzieś szukał swojego szczęścia.
Żeby w ogóle coś robić też, nie?
I jednak po tych czterech miesiącach stwierdziliśmy, że a, spotkamy się tak na próbie, spotkaliśmy się w Kłomnicach, wtedy to właśnie nasz perkusista Łukasz Staniesz zorganizował to spotkanie. Spotkaliśmy się, zagraliśmy i po prostu to poczuliśmy, że no to, to jest to, tak?
Poczuć, że tak, fajnie.
To jest jednak to i no i trzeba, trzeba to dalej kontynuować.
I się działa. Dobrze, ale to jest tak, że no, koncerty koncertami, a w tym wszystkim jest brane pod uwagę jakieś studio, jakaś płyta, jakieś nagrania, czy, czy to jest dopiero przyszłościowa historia?
Myślimy o tym, tak, przyszłościowo, natomiast mamy tyle materiału, ja mam tyle pomysłów, także na razie gonię ich, żeby robili, żebyśmy zrobili jak najwięcej.
<laughs> Ale Marcelina, ja mam tu napisane autorka tekstów, czyli co, nie wiem, z poetką rozmawiam, czy bardziej z tekściarą?
Tak. Lubię tam przepleść tak troszkę y, y, tą poezją, może nie jestem na tyle dobra, ale gdzieś tam chciało, tak lubię zaszyfrować coś, co nieco, tak?
No, no, no.
To sedno.
Mhm.
Y, natomiast utwory, cztery, cztery utwory nagrałam razem z Robertem Madziarzem, tak? Razem z, y, tak, Rob Gitarnik, y, także już lata latają y, po internecie.
Rob Gitarnik, tak.
Y, y, pomógł mi ta, tutaj też z tą melodią.
Mhm. Dobrze, no to teraz ktoś chce, wiesz, ogląda i chce odpalić, co musi wpisać, nie?
Jędza na przykład.
Jędza?
Tak, świetny tekst.
Ale na YouTubie?
Jestem z niego dumna. Na YouTube nie mamy y, niestety, ale na TikToku, na TikToku jak najbardziej Jędza.
To na Spotify, na TikToku, Jędza.
Y, no, u mnie na profilu na Facebooku, czy nawet na naszym y, Pofalowani.
Mhm. Dobrze. Marsi, proszę Państwa, Mar, bez żadnego myślnika, przerwa C. To jest profil Marceliny. Jeżeli Państwo byście chcieli tam zerknąć, co kobitka działa, to bardzo serdecznie zapraszamy.
Dobrze, jaki jest twój stosunek do Częstochowy? W ogóle, co ty myślisz o tym mieście?
Y, tak jak mówię, każdy week, tak powiedziałam wcześniej, że każdy weekend jednak y, no, no, przyjeżdżaliśmy ze znajomymi tutaj do Częstochowy.
Mhm.
Y, natomiast teraz myślę, że mało się tak dzieje muzycznie, tak tych, tych koncertów powinno być więcej.
Mm. Mhm.
Myślę, że ma, naprawdę ma większy potencjał Częstochowa.
Więcej imprez. No, bardzo mało jest miejsc, gdzie można zagrać.
Tak.
To jest też, wiesz, bo poza jakimiś tam plenerowymi historiami latem, jeżeli czy mówimy o różnych dniach, gminach i tak dalej, to y, takich z miejsc, gdzie można zagrać koncert klubowy jest bardzo mało.
Tak. I tak. Bardzo mało. I tak naprawdę ten właśnie okres taki jesienno-zimowy, ciężko jest, tak, trzeba gdzieś szukać dalej, wiadomo, to się liczy z kosztami, dojazdem i później wychodzi na to, że lepiej przesiedzieć i, <laughs> i poczekać do tego sezonu.
No, to jest tragedia. No, ciężko. Tak, tak, wiadomo. Mhm. Tak. <laughs> Dobrze. E, czego tak życzyć już na koniec tobie, moja droga?
Zdrowia chyba, to, to, to tak najważniejsze, no i
Zdrowia, bo ja wiesz co, ja widzę, że masz taki power w sobie, że tak, ale nie, to jest dobre.
że tu usiedzieć nie mogę.
Powiem ci, że nie, no fajnie, dobrze, to ja życzę tak, życzę zdrowia. Życzę, żeby z tymi pofalowanymi jak najfajniej się ułożyło i żebyście jak najwięcej koncertowali przed jak największą publicznością.
Przydałoby się, super.
Tego życzę. No i co? Weny twórczej w pisaniu tekstów. Eee, syn niech się chowa zdrowo i, i nie dokucza mamie.
A talent ma, tylko nie chce się wziąć za siebie.
A, tak.
Tekst napisał już swój, do swojej pierwszej piosenki.
A, przyjdzie czas. Przyjdzie i na niego czas, spokojnie, na luzie.
Tak, ja mam taką nadzieję.
No i, i, no i cóż, no wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć? E, Gościem moim i Państwa wokalistka zespołu Pofalowani Marcelina Siewior. E, Na Facebooku Marcy e, profil, warto zerknąć. E, No i ogólnie rzecz biorąc babka petarda, e, e, ziemniaczara, czyli jeżeli chcielibyście Państwo ją ugościć, to podejrzewam, że nawet placki ziemniaczane by <laughs> wystarczyły i do tego Freddie Mercury.
Tak.
Jak będzie śpiewał, to będzie dobrze, albo Małgosia Ostrowska. No i cóż, zapraszamy na koncerty Pofalowanych i y, kochana, pięknie dziękuję za tą wizytę.
Ja serdecznie dziękuję. Było mi bardzo miło.
To mnie było bardziej miło i machamy tu. Trzymajcie się, ludziska.
Pa!
Pozdrawiamy Was serdecznie. Pa, pa.